Jest to obszar, w którym opiekę i wsparcie otrzymują dzieci, które z różnych powodów nie mogą wychowywać się wspólnie ze swoimi rodzicami biologicznymi. Gdybyśmy mieli spojrzeć przez pryzmat potrzeb tych dzieci, wtedy faktycznie rysuje nam się jakby celowość i właśnie takie znaczenie tego projektu.
Organizacja Mikołajek, organizacja Gminnych Dni Dziecka, półkolonie zimowe, kolonie letnie, wyjazdowe, gdzie właśnie te osoby będą, te dzieciaki będą mieć wsparcie, będą mogły doświadczyć czegoś innego, niż dotychczas znają. No i to jest ważne, tego to trzeba pilnować, w tym kierunku trzeba działać. My jako gmina jeszcze nie realizowaliśmy tak szerokiego zadania, no tutaj w formie trzystu tysięcy złotych wsparcia dla nas dziewięćdziesięcio, ponad dziewięćdziesięcioprocentowym dofinansowaniem.
W ramach tej Akademii Rodzica chcemy wydać taki niedokończony poradnik. Ten poradnik to będą porady właśnie rodzin zastępczych, jak postępować z dzieckiem w różnych trudnych sytuacjach, z dzieckiem z niepełnosprawnością, z dzieckiem, które nie chce jeść, bo trafiło do rodziny zastępczej, z dzieckiem, które płacze całą noc, które boi się dorosłego mężczyzny.